Konieczne bombardowanie między zakończeniem prób a demontażem czołgu. Dokładny termin postaram się podać.
Nie bądźmy dziećmi, panie Filipiak. Jeżeli poda pan nam nazwiska swoich informatorów i współpracowników, damy panu szansę. Chociaż walczył pan przeciwko nam. Gdybym był niedyskretny, zapytałbym, skąd pan ma na pięciomarkowe cygara? Hm?
Ba, a gdybym ja był niedyskretny?
Na szczęście obaj jesteśmy dyskretni.
Ręce do góry.
Zrewidujcie go. Wszystko jasne, trzeba wykopać dół. Zabierz go do piwnicy i pilnuj dobrze, tylko... Tylko się nie waż bez rozkazu. Bez mojego rozkazu.
Mm, Bruner? Pij.
Sieg heil! Nie, no, nie mogę patrzeć na bitego człowieka, nie mogę. Jeżeli bije ktoś inny. Irminko! Zaprowadź mnie do łazienki.